Myslenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Czasław, okolice Mostu Glichowskiego. Na pomniku płonie znicz. Jego ogień oświetla pamięć o tych, którzy siedemdziesiąt dziewięć lat temu, tutaj, w tym miejscu, na tej ziemi, przelewali krew za wolną Polskę. Jest dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
dwunastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w stronę Wiśniowej, tutaj Łysiny, ruszyły dwie kolumny niemieckie, jedna od strony Dobczyc, druga od strony Myślenic, z jednym czołgiem, z samochodami pancernymi. Na, były, były przygotowane oddziały partyzanckie, na zgrupowanie partyzanckie Kamiennik składało się około dziesięciu oddziałów partyzanckich rozłożonych w różnych miejscach i one w dwóch miejscach zatrzymały te, te kolumny niemieckie. Przewaga liczebna była po stronie niemieckiej, ale dzięki temu, że wykorzystano efekt zaskoczenia, dobrą koordynację między poszczególnymi oddziałami, udało się ich zmusić do odwrotu, zadając im też poważne straty.
Wrześniowe wydarzenia z drugiej wojny światowej stanowią cenne dziedzictwo dla lokalnej społeczności. Rok rocznie upamiętniana jest bowiem w gminie Raciechowice heroiczna postawa bohaterów Rzeczpospolitej Raciechowickiej. Nie inaczej było i w tym roku. Ta pamięć jest wielopłaszczyznowa, więc i wybrzmiewa na różnych płaszczyznach. Można było o niej usłyszeć w trakcie uroczystej mszy świętej w kościele w Raciechowicach.
Imiona apostołów zapisane w Ewangelii przetrwały w pamięci chrześcijan przez dwa tysiące lat. Historia ruchu oporu na naszych terenach jest stosunkowo młoda, bo ma niecałe osiemdziesiąt lat. Ale wspominamy tych ludzi, którzy byli naszymi przodkami i którzy walczyli o wolność. Moi drodzy, nie da się wytłumaczyć ani odczuć, co to znaczy oddać życie w obronie ojczyzny. Zwłaszcza my, którzy urodziliśmy się już po wojnie, po drugiej wojnie światowej i nikt z naszych bliskich nie zginął przez działania wojenne. Trudno nam zrozumieć, co to znaczy oddać życie. Dlatego, moi drodzy, dzisiaj w tym uroczystym dniu pragniemy się włączyć w nurt historii I zajrzeć głęboko wstecz i wspomnieć tych ludzi niejako z imienia i nazwiska, którzy walczyli za nas, za to, żebyśmy my dzisiaj mogli spokojnie żyć i wykorzystywać stosowny i dobry czas, aby się ubogacać. Aby
Członkowie Polskiego Państwa Podziemnego zostali przywołani także na apelu w Szkole Podstawowej w Raciechowicach, gdzie, jak zapewnia dyrektor placówki Agnieszka Podsiadło, na lokalną historię zawsze znajdzie się miejsce i czas.
Wola, różanowo-słodka król, dziewczęta spod parasola, żołnierskie włożyły strój, błękitna chustka marzenie, w koszyku granaty dwa i zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia.
Pani dyrektor, czy we współczesnej szkole, we współczesnej edukacji jest miejsce na tą lokalną historię?
Tak, oczywiście. Staramy się kultywować pamięć, pamięć poległych naszych Polaków, ze względu na to, że młodzież dzisiejsza potrzebuje tych treści historycznych, patriotycznych. Są one wplatane w różnego rodzaju tutaj i treści przedmiotów, takich jak historia przede wszystkim, W O S, bo to też są bardzo ważne dla nas przedmioty. Staramy się cały czas dbać o to i myślę, że, że będziemy dalej, bo to jest dla nas bardzo, bardzo ważne. To jest ziemia raciechowicka i trzeba o niej pamiętać.
I naszym obowiązkiem jest zachować pamięć o wielkich bohaterach w służbie narodu. Polską trzeba mieć krew, by odczuwać wolności zew. Polska krew musi płynąć w żyłach, by wiedzieć, co znaczy Bóg, honor, ojczyzna.
Rzeczpospolita Raciechowicka była jednym z przykładów tak zwanych republik partyzanckich, czyli terenów, z których w ramach akcji Burza wypędzono Niemców. Armia Krajowa sama tam rządziła, w tym przypadku było to zgrupowanie Kamiennik porucznika Wincentego Horodyńskiego Kościeszy. I był to skrawek wolnej Polski, enklawa wolnej Polski, kiedy jeszcze toczyły się walki, jeszcze czekaliśmy na ofensywę sowiecką, tutaj już była wolna Polska.
To, co boskie Bogu, to, co ludzkie ludziom, a chwała bohaterom. Ta symboliczna wiązanka i znicz, który wciąż płonie, są znakami, że dopóki pamięć trwa, dopóty duch narodu nie zginie. Panie wójcie, siedemdziesiąt dziewięć lat temu mieszkańcy tej ziemi spełnili swój obowiązek wobec ojczyzny. Czy zatem naszym obowiązkiem jest pamiętać o nich i o tych wydarzeniach, które miały tutaj miejsce?
Jak widać po dzisiejszej uroczystości, właśnie ta pamięć ciągle jest kultywowana, ciągle dbamy o to, ciągle troszczymy się, aby nie zapomnieć o tym ich, o tej ofierze, bo to była przecież ofiara, ofiara z życia, bo kilkunastu, dwunastu bodaj partyzantów tu zginęło w tych potyczkach. To i tak była O wiele mniejsze straty w ludziach niż po stronie niemieckiej. No co prawda odbiło się to potem wielką kaźnią tutaj, rzezią, bym nawet to tak nazwał, okolicznej ludności cywilnej, jak również wielkimi stratami materialnymi, ale jednak pozwoliło to na złapanie takiego ducha nadziei w narodzie, w tym lokalnym narodzie.
Jakimi cechami odznaczali się ci ludzie?
Wtedy chyba nikt nie myślał o tym, jakim trzeba być człowiekiem, żeby walczyć o ojczyznę. Wtedy ojczyzna była czymś najważniejszym. Dzisiaj dla nas też jest ważna, najważniejsza jest ojczyzna. Dla wielu z nas tak samo myślimy. Nie wiem, czy stać by nas było dzisiaj na takie poświęcenie, jakie poświęcenie dali z siebie ci walczący o to, ale uważam, że my również o rys historyczny dbamy i ciągle go będziemy kultywować.
Czy wy czujecie z tego powodu dumę, że to właśnie tutaj była ta Rzeczpospolita Raciechowicka, ten wolny skrawek polskiej ziemi?
No tak, bo to było takie wlanie iskry nadziei w serca społeczności lokalnej, że nie ta okupacja nie będzie trwać wiecznie, że ten niemiecki terror nie będzie wieczny, że my, Polacy, poderwiemy się, poderwiemy, rozwiniemy skrzydła i uwolnimy się z tego jarzma, które na nas wtedy zaciążyło. I tak, jak widać już nie, nie, niewiele rok później to, to zaistniało, to miało miejsce, to było.
Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.